No.
Piwko dobre, nie? Zimne.
Wiesz, że tu będę mieszkał? W tych blokach?
Nie może to być.
W tych wybudowanych, no.
No.
Yy, co kraty są?
Tak.
Tak, te biało-czarno-pomarańczowe. Tu mam mieszkanie.
Nie, nie może to być.
Na serio.
Dostał, bo ten. Należało mu się.
Dostanę z dzielnicy.
A tutaj, a teraz kto tam siedzi?
Dzielnicowy.
Nikt jeszcze nie dokończone.
No jak nie, no jak nie dokończone, kurwa, jak chodziłem, to y,
Wykańczają.
Musisz dokończyć, szefie.
krzycz, krzyczeli za tych okien.
Murarzy nie ma i nie mogą dokończyć.
Nie, to kończam, kończam mieszkania.
Murarzy nie ma i nie mogą dokończyć.
A to jest nasz...
To byś szefie pomógł tam dokończyć, co?
Naturalnie, szpachlarz, murarz,
No. On ten.
kurna, y, regipsy, nie regipsy, mistrzu, tylko mu.
No.
I przychodzę i pomagam.
Mm.
Kurwa, bez niczego.
A jak do ciebie, jak się z tobą kon- skontaktować? O kogo pytać? O Kazia?
O, o, ba.
Jaką masz ksywę na osiedlu?
E, nie.
Pająk Topik?
A gdzie ty mieszkasz w ogóle?
Esi.
Gdzie?
Mam ksywę Esi.
Wesi?
Esi. Esi.
Esi? A, no dobra, to Esiego będziemy pytać.
A ten, gdzie ty mieszkasz w ogóle? Tutaj gdzieś?
W Świętochłowicach.
O kurwa, to ten, za Warszawą.
No, Gdzie za Warszawą? To, to no, no parę kilometrów.
No i parę kilometrów od Warszawy. No za, za dwa lata to już będzie Warszawa. No.
No, Warszawa.
Kurna, mistrzu, tylko mów, już przychodzę i pomagam.
Mhm. Znasz się na robocie?
Hmm.
Tylko, mistrzuniu, nie, nie, niech będzie muro...
A płytki umiesz kłaść, szefie?
Naturalnie.
Bo u niego płytki trzeba położyć.
Tak? No.
On ma płytki, wszystko, tylko trzeba je wyciąć pod wymiar.
Wszystko, klejesz, już wylewka zrobiona, zagruntowane.
Trzeba je wyciąć i położyć.
Wylewkę dałem samopoziomującej, zagruntowałem, tylko płytki położyć i dociąć.
O,
Diaks jest, klej jest, płytki są.
Tylko dociąć trzeba.
Płytki 1 i 2, marmury.
Tylko wyciąć trzeba.
już idę.
1 i 2.
Chłopie, nie boję się tego. E, mm,
Ale nie zrobisz fuszerki?
Marmury to są.
e, e, ja wiem, e, jakie są, są płytki.
1 i 2 marmury.
Jeden i dwa grubości.
Marmurowe. Krema
E,
Marmurowe.
marki.
ale mi chodzi o długość.
Różnie, to są ta al...
30, 30, 60, 30.
A, to są, to mm, z braku laku.
No, no za darmo to za darmo, nie?
Ale, ale mistrzu, to nie dziw się, że e, gdzieś tam przy końcach by,
Trzeba będzie przyciąć diaksem.
Mhm.
Nie, on ma od chuja tych płytek, wystarczy z nich wyciąć płytki, które się położy w, ku- y, w tym.
Tak. Nie, normalnie od tego, od y, pokoju kładziemy do strony drzwi i przy drzwiach się i tak będzie trzeba wycinać przy
Starczy jemu płytek spokojnie.
Bo to jak to e, korytarz ma, ma
progach. Tak, tak, tak,
Taki
korytarz.
tak, korytarzyk.
korytarzyk, słuchaj, yy, dwa
A, a to ja
Taki stąd do tego drzewa, no.
metry.
to ja sobie kurwa wyliczę skąd odkąd i
Albo do krzaczka tego.
Jak stąd...
o, ostatnie będę sobie na końcu.
Słuchaj, szerokości jest, szerokości jest mniej więcej metr dwadzieścia, a długości jest dwa, dwa trzydzieści.
Ale ostatnie to przy drzwiach trzeba, nie?
Dobrze, ale jedna płytka ile ma?
Jedna płytka 60 na 30 albo 30 na 30.
Wiem, znam to chujostwo.
Kwadraty.
To trzeba ciąć em, diaksem.
Mhm.
Na wodę.
Madiax.
Wodą lać jeszcze trochę.
Nie, można nawet diaksem.
Na plaster.
e. Nie, zwy, zwykłym e, diaksem. Czy.
Diamentem.
No,
Ja mam tarczę diamentową.
no.
Ale mówię, że lepiej ten pasek taśmą dać, żeby nie szarpało przy końcach.
Mistrzu, e, ja z, zaklejam e, taśmą.
No, taśmą. No ja tak samo. Ołówkiem ciach po środku.
Patrz.
Taśmę, taśmę zaklejam, żeby, no, żeby szarpania nie było.
Żeby nie zrywało tych. Nie pękało przy końcach. No, no, dokładnie.
Widziałeś jak się kamieniem bawi?
No, wiesz. No.
Ona lubi te kamienie, co?
Wykopała tutaj stąd i się bawi. Zadowolona teraz, no.
A ten szefik, chcesz, a, a chcesz, a chcesz kupić ten, mamy świnie w kosmosie Mapet Show na kasecie.
Mistrzu, bym, bym ci to zrobił.
Do sprzedania.
O, oglądałem to.
Ta? Dobre?
Oglądałem.
Dobre?
Nie, nie bardzo.
No.
No może nie każdemu, wiesz.
A jedziesz z nami na Mayday? Jedziemy latem.
A gdzie to jest?
Koło brzegu. Sunrise.
Najpierw e, u ciebie zrobię to, co trzeba, a wtedy porozmawiamy.
Płytki? No. To Eryk, to za zamian za płytki zabieramy ten, Kazika na ten, na Sunrise do koło brzegu.
No. Mayday. Dobra.
Na Love Parade. Parada miłości.
Ale, ale klej, ale
Piguły, wszystko będzie. Tabletki za
Widziałeś?
klej,
darmo.
Patrz.
ale, ale
Zaznaczyłem miejscówę.
Klej jest.
mistrzu, klej wszystko masz.
Patrz, zaznaczyłem miejscówę.
Mhm.
Zobacz. Łukasz.
Ten, kre, y, ten, Kerakoll. Klej.
A to nie.
Dobry.
Nie wsysa płytek.
Niedobry, niedobry, niedobry.
Czemu? Czemu?
Wy- Wyciąga szybko klej, a nie wiąże.
No trzeba poczekać z dwa, trzy dni. Aż weź się potem fugować dopiero.
I najlepszy jakbyś wziął e, Ceresit.
Ceresit?
Na drugi dzień już możesz na niego wchodzić.
To tu też tak można. Jeden noc, jedna dzień i można łazić.
Zobacz, zaznaczyłem miejscówę.
No. E.
Chłopie, ja cię odznaczę od góry. Ta jedna idzie tu. Jak ty jeszcze mówisz, że ty jeszcze pomożesz, to kurwa, ja tylko środek ty mi przytniesz, a i go pstryk, pstryk, pstryk.
No. Tak.
Tylko musisz e, jeszcze kupić obramówki.
Listwy, tak?
No, na schody.
Ty. Progi.
E, nie. E, na schody.
On nie ma schodów. Nie, to nie schody.
Nie, ale on mówi, że, że ma schody.
Nie ma schodów.
Nie, nie, to w bloku.
W bloku nie ma schodów.
A to...
Zwykła ten, zwykła płaska powierzchnia.
A, ale to jak e, dojdziemy do, e, do tego, jak to się mówi, e, czy tam do łazienki, do tego, to musisz e, kupić listwę, e,
Progu. A nie, to włazi- od łazienki, od łazienki do przedpokoju są inne płytki, a marmur będzie kładziony od pokoju do wyjściowych drzwi.
wiem, wiem, ale, ale listwę maskującą trzeba mieć.
No tak, no to w
No.
Ta, ta.
kształcie T.
Próg.
No.
W kształcie T.
E, No, no,
Bo...
Nie, próg ten metalowy, co wyrwałem.
no, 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 oczywiście.
Że wkładasz między jedne a drugie płytki i zakrywa.
To, to, so, to on sobie wybierze, może być e, aluminiowy, może
No.
Drewniana najlepsza, moim zdaniem.
Nie, metalowa, aluminiowa najlepsza.
Drewniana. Drewniana najładniejsza.
Jak drewniane?
aluminiowy.
Nie może być listwa drewniana.
Moim zdaniem aluminiowa,
Ja nie widziałem nigdy drewnianej listwy.
By, są drewniane.
ale, ale aluminiowy jak zakręcisz na śruby.
To już nie odejdzie, no ale, y, ale drewno jednak ma swój urok.
Tak. A ja nie, umiem, nie widziałem nigdy drewnianych tych progów.
Są normalnie listwy podłogowe, te, te.
Ale e, w domu, w domu czy masz wyłożone e,
Gresem.
Panele. Panele ma wzięte, tak.
panele?
No, no.
No, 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 no i trzeba się z tym jakoś e,
Ciemno, bro- ciemno, ciemne drewno. No tak.
Wyrównać, no.
zegrać.
No tak.
No, dobrze mówię, mistrzu?
No tak, wiadomo.
No.
Temu dałem poziomujący idealnie tyle, że klej wejdzie i płytka wejdzie.
Gdzie ona poszła? Patrz, gdzie ona poszła.
No, no, no kurna, e, to jaki jest problem?
No. Nie ma na razie.
Zobacz.
Kurna.
No.
Jeszcze ty będziesz, pomożesz, chwila, moment i będzie położone.
Gdzie ona?
No.
Kurwa, idę zobaczyć te moje mieszkanie, kurwa.
Jak ty to zobaczysz? A on to umie...
Ja już się nie mogę doczekać, mam czekać jeszcze miesiąc czy tam półtora.
A on to umie się wspinać na te, te drzewa.
O kur... A on lubi.
On włazi normalnie na ten, na samą górę po wszystkich drzewach. To jest, mówię ci, małpa gory Magilla.
Ja pierdolę.
Jeszcze pies z nim włazi. No serio.
Ty, Łukasz, zajebioza.
Mistrzu,
No.
pomogę ci jak skurwysyn.
No dobrze. Jak się znasz?
O, E, e, kiedy, kiedy będziesz chciał zacząć?
Po, po, po weekendzie jakoś.
No po weekendzie, ale jakoś. E, e, który dzień?
Wtorek, środa.
Dobra, e, e, spotkamy się tu.
Tequila!
Na tym. Za torami. Za tym, na przy koniach.
No tak jak tutaj teraz.
Mm.
Tylko powiedz o której godzinie. I ja będę na ciebie czekał.
A gdzie cię szukać, powiedz, żołnierzu?
Bardzo blisko.
Gdzie? Tu gdzieś na bokserskiej?
No ja tu mieszkam.
A on mieszka na bokserskiej.
Ja mieszkam tu przy wyścigach.
To ty masz te psy, co na balkonie szczekają?
Nie,
Nie?
ale bardzo blisko.
Gdzie? Bardzo blisko.